Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Moskau i dzisiaj zagramy sobie w Battlefielda jeden multiplayer. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie operację, operację Gallipoli, szturm wojsk sprzymierzonych na siłę Imperium Osmańskiego na Półwyspie Gallipoli w tysiąc dziewięćset piętnastym. Posłuchajmy.
Kwiecień tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Sprzymierzeni rozpoczynają kluczową ofensywę przeciwko Imperium Osmańskiemu. Ich celem jest przejęcie drogi morskiej z Europy do Rosji. Aby to zrobić, musieli najpierw przejąć Dardanele, wąską cieśninę prowadzącą do stolicy Imperium Konstantynopola.
Ok. Dobrze, z-, widzimy się za chwilę. Ja znajdę... O, tu jeszcze macie mm, o rozkazach tutaj. I ten. Widzimy się za chwilę. Ja znajdę grę. Włączę się.
Bazılarına göre imparatorluğumuzun sonu geldi. Ancak biz ateş gibiyiz. Yeniden alevlenmemiz için bir kıvılcım yeter.
Bir zamanlar tek atımlı tüfeklerimiz vardı. Şimdi bu seri ateş eden Nordenfelt silahlarıyla modern çağa tam anlamıyla ayak uydurduk.
Biz silahlarımızı küçük ölüm elçileriyle doldururuz. İşgalciler şunu unutmasın. Biz ıskalamayız.
Jesteśmy Turkami. Będziemy się bronić przed Brytolami.
Żołnierze.
Myślę, że zagramy sobie medykiem.
Sıhhi yardım çantası kullandım.
Gram na padzie oczywiście. Czasami może trochę lagować. Ostrzegam. Ło, cię panie, mają statek, mają pancernik.
Sana sıhhi yardım çantası.
Trzeba uważać. Muszę chyba włączyć czat głosowy.
Tracimy cel Alfa.
Dobrze, pierwszy atak odparty.
Kolejne zwycięstwo naszego narodu i wszystkich Turków! Czekając na następny atak, zapłaczmy nad poległymi braćmi. Jeśli wygramy, wróg tu już nie wróci.
Ostatnia obrona. No i myślę, że zrobimy drugą mapę.
Wróg otrzyma wsparcie Dreadnoughta.
Drugą operację. Mają tutaj taki byczkowy okręt. Myślę, że możemy sobie w sumie polatać. Bo ja umiem latać. Kurczę, zajęli nam y, samoloty. To nie polatamy sobie. Sobie postrzelamy, powalczymy w zwarciu.
Hedefi müdafaa edin. Aha! Bomba atıyorum. Çabuk olun.
Kurde.
Aha! Sıhhi yardım çantası.
Musimy się wycofać. Ładowańsko.
Jej, pierwszy kill. Mam taki dobry karabin do no-scope'ów dość. Niezłą banię nam sprze. Rzućmy najda. Tam, super umiem strzelać na dystans.
Sıhhi yardım çantası.
Jakby co widzowie, to nigdy jakoś mocno pod K D nie grałem.
Tedavi ol. Bomba atıyorum. Çabuk olun.
Bardziej pod support drużyny. Dla mnie jakoś K D się bardzo nie liczy, ilość killi bardziej się liczy niż śmierci. Ja tam umierać mogę, jeśli jestem w obronie.
Aha, sıhhi yardım çantası.
Wracaj na pole walki.
Dla mnie w zasadzie to śmierci się nie liczą, jak jestem w obronie. Nie mamy ticketów, no i nie dostaję za to żadnych minusów.
Wracaj na pole walki.
Hedefi müdafaa ediyoruz.
A wiecie co widzowie, zagramy sobie jednak szturmowcem chyba. Po, spróbujemy sobie chwilę szturmowcem. Uuu, miotacz ognia!
W pobliżu znajduje się zestaw z miotaczem ognia.
A już go zajumali. Gdzieś tu jest wróg. Widzę go. Zdjęty. Się fajnie położył. Się skampił fajnie, tylko że ja go zobaczyłem i to był jego błąd.
Hedefin düşmesine müsaade etmeyin.
Kurde.
Wracaj na pole walki.
Ło, headshot wpadł. Skrześ. Skrześ ktoś, no. Dzięki. Mordko.
Wracaj na pole walki.
Dobra. Wykilowałem go.
Hedefi müdafaa edin.
Gdzieś tu jest ten samolot wroga. Może by też się zdesantować z powietrza.
Cel Bravo przejęty.
O, widzę go.
Tayyare görüldü. Hedefi müdafaa edin.
Kurde, i, no i def będzie.
Wracaj na pole walki.
No i drodzy widzowie, Właśnie wygraliśmy.
Udało wam się wygrać! Chwała Imperium Osmańskiemu! Wspaniałej matce, która zrodziła nas wszystkich! Historia nie zapomni, co tu dziś osiągnęliśmy.
Nasze K D to było dziesięć do szesnastu. Nie najlepsze, ale nie najgorsze.
Sprzymierzeni wycofali się z półwyspu Gallipoli w styczniu tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Po sześciu miesiącach walk stracili ponad czterdzieści cztery tysiące ludzi, Osmanie zaś dwukrotnie więcej. Brytyjczycy nie zdobyli nawet kawałka ziemi. Kampania sprawiła, że Osmanie musieli wycofać część wojsk z frontu rosyjskiego, ale była pod względem militarnym porażką. Zmotywowała Osman zamiast doprowadzić do ich przegranej. Winston Churchill został zdegradowany i podał się do dymisji. Pułkownik Mustafa Kemal stał się bohaterem ludowym, a później ojcem założycielem Republiki Turcji.
No także widzimy się w następnej rundzie na nowej mapie. Mamy już nową operację. Zaczynamy fortecę fao.
To niezwykłe, że aby wprawić nasze drednoty w ruch, musimy wpierw przebyć całą drogę aż do Zatoki Perskiej. Zadziwiające, że tak cenny surowiec spoczywa pogrzebany pod przeklętymi piaskami pustyni. Jednak pozbycie się stamtąd tych osmańskich dzikusów nie powinno być trudnym zadaniem. Aż mnie kusi, żeby już otworzyć szampana. Tylko czym świętowałbym wtedy zwycięstwo? Herbatą?
Ach, wylosowało nam chyba Brytoli. Tak, wylosowało nam Brytoli i będziemy atakować medykiem. I weźmiemy sobie motorówę. Zrobimy desant.
Przejąć ten przeklęty cel!
Ja w morskim kombacie to ja bardzo dobry jestem w B F jeden. Ja umiem tu walczyć, umiem desantować się, umiem wszystko robić związane z morzem. Zastanawiam się, czy zdesantować się na alfę, czy na beta. Zdesantujemy się tutaj w takiej fajnej zatoczce. O, tu jest takie fajne miejsce.
Przejąć cel.
Lecz... No. Dobra, leci, jedziemy teraz na... Zobaczymy, gdzie nas wyśle. Dajcie alfę. Dajli nam łódź. Łódź nam przejęli. Musiałem ją wysadzić, ale mnie zabili. No i gra stwierdziła, że jestem tak dobry, że mnie przerzuci do Turków. O! A co to? Desant na plecy nam zrobili. Zemsta? Patrzcie, co mi się udało dorwać, widzowie. Samolota. Samolota do, do niszczenia innych samolotów oraz do, do niszczenia piechoty. Mamy jakieś cele.
Tracimy kontrolę nad celem Bravo.
Zbombardowałem kogoś. Mamy, żeby bronili brawo.
Hedefi müdafaa edin.
Może postrzelamy do tego gościa. Popsułem mu naprawę. Musi teraz uciekać.
Cel Bravo utracony.
On teraz się prawdopodobnie przesiada. Ja muszę się wycofać. Ło, dwóch. Jednym shotem. Muszę się naprawić. Dobra, jesteśmy naprawiani w dziewięćdziesięciu procentach. Możemy zawrócić i robić kolejny nalot.
Hedefi fethedin. Bir düşman tayyaresi tespit edildi.
Aj, nie trafiłem nic. Ale tutaj wróg siedzi naszemu na plecach.
Aha, düşman tayyaresi.
O kurde.
O, ale dorwałem drugiego samolota.
Düşman tayyaresi tam yukarıda.
Kontrolę nad sektorem.
Tutaj mamy jakiegoś ciekawego pana.
Düşman tayyaresi dikkat eyle.
Wiecie co? Jeszcze jeden samolocik.
Dotarł do ostatniego celu.
Nie ma to jak samoloty. Mam fetysz latania w tej grze.
Tayyare gördünüz mü?
Wystrzelili kogoś. Jakiegoś wroga. W tej grze latając samolotem musimy uważać na dwie rzeczy. Na pelotki i wrogie samoloty. Na razie żadnych wrogów nie widzę. A jednak zniżamy i cyk. U, mamy samolota. Nie wiem, czy to nie jest ten, do którego wcześniej strzelałem.
W pobliżu znajduje się zestaw wartownika.
Ktoś już do mnie strzela.
Hedefi müdafaa edin.
Nie wiem, czy to moi do mnie strzelają, są takimi geniuszami, czy to wrogowie.
Straciliśmy cel Alfa.
Hedef şu. Ele geçirin.
Rozwaliłem wrogi samolocik, jej. Dobra, zespotujemy naszym. Może coś zestrzelą.
Straciliśmy cel Bravo.
Siema. No dupa.
Przegraliśmy, bracia. Brytyjczycy odebrali nam tę ziemię. Ale to przekleństwo jest również błogosławieństwem, albowiem teraz możemy dołączyć do naszych braci atakujących kanał Sueski.
Wkrótce po przyjęciu przez Brytyjczyków pól naftowych w Zatoce Perskiej, Imperium Osmańskie przeprowadziło śmiały atak na kanał Sueski, kluczowy dla utrzymania dominującej pozycji Brytyjczyków na świecie.
Okej. Będziemy się... Mamy jeszcze dwie mapy do obrony. Także to była forteca mapa, a teraz mamy Suez mapę. I dostaniemy fajną rzecz jako pomoc. Przegraliśmy ostatnio. Bez zabicia ani jednego, bez zlikwidowania batalionów wroga. Suez.
Sevgili abicim, dün Süveyş kanalına bir taarruzda bulunduk. Lakin İngiliz İmparatorluğu'nun bu damarını henüz kesip atamadık. Onların taarruzunu beklemeliyiz. Emperyal canavar henüz uyanmadı. Budalalar çölü geçebilecek.
Nasze siły zdobyły przyczółek nad kanałem.
Wiecie co, przewinę sobie, bo ja już chcę być tutaj gotowy. Tak, to jest ten zestaw, który chcę, bo ja chcę wsiąść do ciufci i chcę jedną rzecz zrobić. Jest. Jestem kierowcą? Jestem kierowcą! I patrzcie, co mam. Mam takie fajne działko. Tylko muszę kogoś zabić, bo umrę. Jest! Wreszcie kogoś zabiliśmy. Jest. Wielobój. Nawet wpadł.
Straciliśmy cel Bravo.
Mamy chwilę regeneracji. Szybciej, bo muszę jeszcze raz tam uderzyć w to miejsce. Wiecie co?
Bomba atıyorum. Dikkat eyleyin.
Tracimy kontrolę nad celem Bravo.
Okej. Ekwipunku koni. Kurde, ale laguje. Ło, kogoś zabiłem. Dwóch. Bardzo fajne działo.
Emirleriniz nedir?
Dajcie rozkaza.
Cel Alfa utracony.
Nie ma to jak kill z noża. Nie ma to jak pistolet. Jak nie ma ammo, to nie ma co tym w ogóle strze- no, strzelać. Powiem tak, nie ma już tego co grać.
Brytyjczycy odzyskali kanał. Musimy wrócić tam, skąd przybyliśmy, za pustynię. Jeśli ośmielą się za nami pójść, przekonają się, że bardziej niż oni jesteśmy godni tego, by żyć.
Gdy Brytyjczycy zabezpieczyli kluczowy kanał Sueski, kontynuowali pogoń za Turkami w głąb pustyni Synajskiej. Tam Imperium Osmańskie stworzyło tymczasowe, lecz silnie umocnione stanowiska obronne.
I ostatnia mapa, pustynia synajska.
İki gündür aralıksız nöbetteyim. Az evvel çelik canavarlardan koca bir taburun çölü geçtiğini gördüm dalgalanan sıcağın arasında. Akabinde dedim ki kendime, öyle şey olmaz. Çok bitkin düştüm ondandır. Bu makinelerde korkutmak için düşmanın icat ettiği palavralardır. Aslı yoktur.
Powinniśmy chyba dostać ciufcia. Znowu jestem kierowcą parowozu. Po, raczej powinniśmy go zniszczyć. Nawet wielobót wsiadł, trzy osoby. Ja bym już nawet chętnie prze... O, dziękuję. Gwiazdka serwisowa.
Yaralanmışsın. Seni tedavi edeceğim.
Wymienimy sobie broń, karabin na jakiś inny.
Tracimy cel Alfa.
Wziąłem sobie tutaj mój ulubiony karabin. Ma tryb auto. Ale nie jest tylko dlatego mój ulubionym, tylko też ze względu na model obrażeń. Bardzo fajny, przystępny i na celność. Ma bardzo mały recoil, czyli ten odrzut.
Yaralarını tedavi etmemi ister misin?
Wiecie co, weźmiemy sobie może jednak karabin Fiodorowa, czyli takiego przodownika kałaszka. No ale wracając do Fiodorowa, mam tu tego Fiodorowa, taki fajny dość karabin dla medyka.
Sıhhi yardım çantası, tedavi ol.
Kurde, mm, przerzuciło mnie do Brytoli. Nie wiem na jakiej podstawie, ale okej. Wiecie co, nie, ja to wszystko pierdzielę i biorę ciężki bombowiec taktyczny. Ciężkie bombowce taktyczne są super w tej grze.
Jakie mamy rozkazy, sierżancie?
Przejęliśmy cel Bravo.
Wiecie co? Patrzcie, pokażę wam, co jeden zrzut z tego bombowca potrafi zrobić. No, mniej więcej takie kile fajne umie robić bombowiec taktyczny. Ale jest bardzo wystawiony na ostrzał. Zdobyłem czołga, a tu się jakiś pan zbugował. Mamy ciężkiego czołga. To jest, a, to jest ten czołg przeciw... Czołg taki naprawdę ciężki, bo on ma jeszcze takie bardzo podkręcane karabiny maszynowe, dość ciężkie po bokach dla jakichś innych członków załogi i teamu, którzy by chcieli dołączyć. No siema. Patrzcie, bitwa pancerna. Aj. Dobra, wesprzyjmy naszych na fladze. Co ja tu mam? O, mam tą apteczkę i ten. Mogę dawać apteczki naszym i amunicję. Macie?
Przejęliśmy cel Alfa.
Ja mam taki czołg do wsparcia teamu. Oni gdzieś tam siedzą na skałach. Już widzę ich. Dobra, wiecie co? Dobra, atakujemy. Naprawimy się lekko i jedziemy. Ja mam tutaj takiego fajnego perka, że mi się mi czołg tworzy mgłę. Jak tylko mnie zaczną, jak dostanę jakieś większe obrażenia.
Widzę sztur... Przejęliśmy sektor.
No, wygramy te trzy już mapy, bo to jest jedna operacja, jedna taka jakby rozgrywka.
Rzucam im granat!
Ło, kogoś trafiłem przez tego. I wielobój mi wpadł jeszcze. Dwóch zabiłem.
Zająć się twoimi ranami?
Skrzesimy naszego koleżkę i gramy medykiem z karabinem Fiodorowa, czyli takim przodkiem Kałasznikowa. Taki rosyjski karabin, pistolet, karabin, taki pseudomaszynowy.
Cel Alfa przejęty.
Też fajnie się nim gra, stabilny. Szybkostrzelność ma fajną i też obrażenia ma fajne. Czy ja tu widzę czołga wroga?
Czołg tam! Czołg wroga!
Ja tu widzę czołga wroga. Niestety.
Zauważono czołg wroga.
Konik, konik! A, zajął mi jeden z naszych. Trudno, pójdziemy w piechocie.
Mogę zająć się twoimi ranami.
Straciliśmy cel Alfa.
Weź apteczkę!
No, widzę, że nam alfa zajmują. Dobra, dostał. I alfę nam zajmujemy
Przejęliśmy cel Charlie.
Co dalej, sierżancie?
już. Wygraliśmy! Gewonnen! I pięknie nasz żołnierz celuje w innego żołnierza.
Wygraliście, bracia, choć zasychało wam w ustach, choć przegrzewała się broń, a konie padały w upale. Osiągnęliście sławetne zwycięstwo. Imperium wam dziękuję.
Chociaż Ententa zwyciężyła na Bliskim Wschodzie, sukces ten zrodził własne problemy. Ścierające się ambicje, niedotrzymane obietnice i manipulacja granicami zasiały ziarno nowych konfliktów, które miały zdominować ten region na wiele kolejnych lat.
Udało się. Zwycięstwo słodkie. Operacja zakończona i zakończymy zaraz ten odcinek również. Bo on jest już dosyć długi. Nie wiem, jak to po montażu będzie.
No, wynik nawet ok, wskoczy nam premia dwa i pół, więc będzie dwadzieścia coś, więc naprawdę niezły wynik. Zobaczymy, czy dostaniemy jakieś fajne wyróżnienie albo coś. Pewnie nie, raczej nie. O, miałem najlepszy team. Miałem dość dobre statystyki, czternaście do dwudziestu jeden. Głównie pewnie ze względu na teamplay miałem statystyki. No, to dużo odznaczeń, dużo. Nie, nic nie miałem, żadnego wyróżnienia. To są moje statystyki. Myślę, że w tym, w tej chwili zakończymy ten odcinek. Bardzo dziękuję, że dzisiaj ze mną byliście i napiszcie w komentarzach, co sądzicie o takiej formie materiału, o gameplayu z B F A jeden, jak się podoba wam w ogóle multi, jak to wygląda. No i bardzo dziękuję, że dzisiaj ze mną byliście i możecie oczekiwać kolejnego materiału. Tym razem spróbuję chyba pełną Gallipoli nagrać od początku do końca. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.